Jak wiecie, u Hitlera większość homoseksualistów było i oni głównie właśnie homoseksualistów mordowali. <clears throat> Tak samo w PiSie są same geje i sami złodzieje i oszuści. I oczywiście tych samych złodziei i oszustów mówi, że ścigają, samymi tymi złodziejami i oszustami będąc. <clears throat> Jeśli chodzi o takich najbardziej popularnych gejów, no o Kaczyńskim to wszyscy wiemy, jest oficjalna rzecz. <clears throat> O Morawieckim, no, on miał ten epizod pedofilski, został skazany w Niemczech za to. Tak zwane teczki Jakuba, które są do ujawnienia przez posłów Konfederacji, były ostatnio ich przedmiotem właśnie dziennikarskich doniesień. Mamy oczywiście no Macierewicza, to jest typowy pedofil, który lata z chłopcami, prawda, nawet sobie robił tych 15-letnich ministrów obrony narodowej, żeby się z nimi tam bałamucić. Zresztą jego nawet kierowca był gejem specjalnie dopasowanym w Borze. Tak zwane słynne 11 piętro <clears throat> Macierewicza i dymanie tam małoletnich chłopców. No kolejny oczywiście Ziobro, jego żona prostytutka z burdelu Villa Rosa w Łomiankach, podsunięta przez mafię pruszkowską po to, żeby go szantażować, słynne topienie później laptopa i twardych dysków, udając, że mu komputer podczas robienia siku, czy tam pracy w wannie się coś tam potopił, jakieś głupoty. Później mamy tych wszystkich pedałów Kownackiego, mamy przede wszystkim takiego Tarczyńskiego, tak zwanego bulldoga. No to jest, oni przeważnie mają wszystko jakieś starsze żony albo jakieś brzydkie po to, żeby wiesz, wszystko mieć i żeby się chować za tak zwanym małżeństwem, a de facto się tam wszyscy bzykają, jak ten <clears throat> z Fideszu, co był na paradzie gejów w Brukseli, później przez okno uciekał, tak? A sam pedałów u siebie na Węgrzech nokautował i ścigał i niszczył. No ale ten Terlecki to akurat ćpak, nie gej, ale chodzi mi o tego całego Tarczyńskiego. A to jest facet, który oszukiwał ludzi, pamiętacie, na wycieczkach sprzedawał im garnki, swetry, jakieś te koce, emerytów oszukiwał. Po prostu, że tak jak Mejza oszukiwał ludzi, żerował na dzieciach, czy tak jak ten cały analista postrach burdeli płockich Obajtek, który po prostu, wiesz, nawet w szkole był wywalany wielokrotnie, bo po prostu był zwykłym chujem. Mówiąc, cytując jakby jego kolegów z jego życia publicznego. <clears throat> To też, pamiętacie, zabrał dzieciom pieniądze. Mieli mieć dom dziecka we Wrocławiu, miał mieć dach, ale kasa na dach poszła na jego kolejny ukradziony Polakom <clears throat> zameczek, który sobie restaurował pod Gdańskiem, a jego brat po prostu wszystkie hektary, setki hektarów jako tam szef Lasów Państwowych po prostu sobie, wiesz, przypisał na siebie bez żadnych pieniędzy za darmo, albo tak, żeby za złotówkę i sprzedawać pod przyszłe jakieś inwestycje typu elektrownie atomowe czy drogi. Typowa korupcja, złodziejstwo, skurwysyństwo, żerowanie na dzieciach, jakich nie dymanie oficjalnie, bo mają takie pobudki seksualne, no to dymanie dzieci po to, żeby je dymać finansowo i żeby po prostu one ginęły. W Polsce, wiecie, zapisu nie tylko mamy najwyższy spadek w ogóle wszystkiego, co jest możliwe.
Ma niższe PKB, w ogóle totalna regresja, syf, kurestwo, załamanie, po prostu Polska była murowana, jest drewniana, nawet kasy nie ma. Pamiętacie, Tusk dawał, było po prostu od chuja kasy w skarbcu, teraz nawet skarbca nie ma, nawet skarbiec zajebali. <laughs> Takie kurwa złodzieje. No i ta banda pedałów, która się siebie szantażowała tym pedalstwem wzajemnym i się dymała na tych spotkaniach na Nowogrodzkich, jak i dymała Polskę. Zresztą największy zarzut właśnie jest to, że wydymała Polskę, nieletnią demokrację. I po prostu za to tak samo powinno być z tytułu pedofilstwa, jako zorganizowana grupa przestępcza, która dymała <clears throat> nieletnią Polkę, czyli Polskę, zostać skazana z wiadomo z kim szefem, wiadomo z tymi wszystkimi ludźmi i za każdą decyzję powinna być po prostu skazana i pełna defraudacja majątku i totalne dożywocie. Pamiętajcie, żadnej kary śmierci. Dla nich największym bólem będzie to, jak Polska się będzie rozwijała i do ich ukochanego Putina się nie przyłączy. Jednak, bo oni, pamiętajcie, są wszyscy od Putina i chcą, żeby z tym Putinem po prostu <clears throat> Polskę chcieli zniszczyć, z Unii Europejskiej wyprowadzić. Więc po prostu to im się nie udało, Polacy zablokowali. Czwarta RP, czyli czwarty rozbiór Polski, <clears throat> układ komunistyczny, PiS to po prostu jedno wielkie komunistyczne kurestwo, spedalone i <clears throat> niektórzy mówią Żydokomuna, bo Żydzi tak samo się uważali za naród wybrany, takich nazywano tu w Polsce. No i w każdym razie ten cały od garnków, co dymał babcię, to on teraz w ogóle chodzi, coś mówi i straszy ludzie. Nie ma co straszyć, nie, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Jesteś małą mędą, atakowałeś Wałęsę, wtedy ci Michalczewski przypierdolił, że się znokautowałeś. To obsrany uciekłeś do Brukseli, złodzieju jebany, zamiast tu w Polsce polskich spraw tak mówisz pilnować, to tam za kasę poszedłeś, szedłeś za euro, a tutaj kurwa co, taki cwaniak jesteś? Jesteś kurwa totalne zero, jak całe te wasze pedalskie towarzystwo. Więc mówię wam wypierdalać i zamknąć pizdy, więcej się nie odzywać w telewizji, bo was kurwa no po prostu dojedziemy, no. My Polacy, naród. Pozdrawiam.